Gdzie słowo milknie, zaczyna się modlitwa. Czasem boli. Tak po prostu. Bez powodu, którego da się wytłumaczyć. Bez rany, którą można pokazać. Po prostu boli w środku. Jakby coś było pęknięte, ale nikt nie widzi. Być może znasz to uczucie, kiedy rano trudno wstać, bo dusza nie nadąża za ciałem. Kiedy jesteś wśród ludzi, ale nikt cię naprawdę nie słyszy. Kiedy nie masz siły prosić, ale jeszcze nie potrafisz przestać wierzyć. To nie słabość, to człowieczeństwo. I właśnie w takich chwilach zaczyna się prawdziwa modlitwa. Nie musisz nic mówić. Bóg zna każdy szczegół, zanim go wypowiesz. Święty Antoni słyszy twój szept, zanim znajdziesz słowa. Jeśli twoje serce dziś woła, bezgłośnie, z głębi, z miejsca, którego nikt nie zna, to On już odpowiada. On już idzie ci naprzeciw, nie z rozwiązaniem, ale z obecnością. Możesz być zmęczony, możesz mieć dość. Możesz płakać w ukryciu, gdy inni się śmieją. To wszystko mieści się w modlitwie. To wszystko Bóg rozumie. Święty Antoni, który sam znał drogę przez wątpliwości, który znał głód, chłód, niezrozumienie i tęsknotę za prawdą. Wstawiaj się dziś za tym, kto nie ma już siły wołać, ale jeszcze nie przestał czekać. Ty, który byłeś człowiekiem, pomóż nam znów być sobą.